W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, w tej dość długiej Ewangelii, jaką Kościół przeznacza na tę ostatnią już niedzielę roku, Pan Jezus zwraca się najpierw wyraźnie do Żydów i mówi o ohydzie spustoszenia, zapowiadając zbezczeszczenie i zniszczenie świątyni jerozolimskiej. W Starym Testamencie ohyda czy obrzydliwość oznacza często bożka. I rzeczywiście Piłat ustawił w świątyni wizerunek ubóstwionego cesarza, a w roku siedemdziesiątym świątynia została doszczętnie zniszczona przez Rzymian. Ponownie za czasów Hadriana już na ruinach świątyni postawiono świątynię bożka Jowisza i posąg samego Hadriana. Zapowiedział Pan Jezus Żydom prześladowania i wielki ucisk, które rzeczywiście nastąpiły, a które, jak słyszeliśmy w Ewangelii, gdyby nie obecność uczniów Chrystusowych, byłyby jeszcze większe. I chociaż w Starym Prawie świątynia jerozolimska była istotnie wyjątkowym miejscem obecności Boga, miejscem składania Mu ofiar, to wskutek wiarołomstwa Żydów, wskutek odrzucenia Pana Jezusa, świątynia została zbezczeszczona i zniszczona. Ofiary zaś świątynne zostały zastąpione nieskończenie większą i wspanialszą ofiarą Pana naszego Jezusa Chrystusa, ponawianą codziennie na naszych ołtarzach. Pan Bóg dopuścił to wielkie zło, ale wyprowadził z niego dla nas jeszcze większe dobro. Gdy Pan Jezus dopełnił zapowiedzi tego, co miało się dokonać w Jerozolimie, przechodzi do zapowiedzi swego ostatecznego przyjścia i wymienia jego znaki. To drugie i ostateczne przyjście Pana naszego, Jezusa Chrystusa, nie nastąpi w ukryciu i upokorzeniu, jak to miało miejsce w Betlejem w czasie jego pierwszego przyjścia. Będzie to przyjście chwalebne, pełne blasku, widoczne dla wszystkich. Dlatego też Pan Jezus ostrzega swoich uczniów, a więc także i nas. Jeśli by wam kto rzekł, oto tu jest Chrystus albo tam, nie wierzcie. Przyjdzie bowiem zupełnie jawnie i nie będzie potrzeby, aby ktokolwiek obwieszczał jego przybycie. Wiara poucza nas, że Pan przyjdzie ponownie. Kiedy jednak przyjdzie, tego nie wiemy i nie chciejmy tego wiedzieć. Niech nas nie ogarnia nieuporządkowana ciekawość, podniecana jeszcze przez niektórych fałszywych proroków naszych czasów. Taka ciekawość to istotnie pierwszy stopień do piekła.
Bo po cóż mielibyśmy wiedzieć, kiedy Pan nasz przyjdzie? Czy po to, aby móc jeszcze sobie spokojnie grzeszyć? Czy po to, żeby jeszcze odwlekać radykalne nawrócenie? Aby jeszcze się usprawiedliwiać i przekonywać samych siebie, że mamy jeszcze czas, że w razie czego jeszcze zdążymy się wyspowiadać i uniknąć piekła? To, że nie wiemy, kiedy nastąpi koniec, jest dla nas bardzo korzystne. Ta niepewność podtrzymywała w świętym napięciu chrześcijan wszystkich czasów i wzywała ich do nawrócenia. Wzywa także i nas, abyśmy już dzisiaj porzucili grzech, abyśmy już dzisiaj czynili dobro, do którego Pan nas wzywa. Co nam bowiem z wiedzy, kiedy Pan nasz przyjdzie w chwale, skoro jeszcze dziś lub jutro możemy umrzeć i w ten sposób czas na nawrócenie i tak się nam skończy. We wszystkich sprawach Twoich pamiętaj na ostatnie rzeczy Twoje, a na wieki nie zgrzeszysz, czytamy w księdze Syracydesa. Nie troszczmy się więc, drodzy wierni, o to, co wcale nie przyczynia się do naszego uświęcenia. Nie traćmy cennego czasu na zagłębianie się w ciekawostki, które wcale nie pomagają nam w pełnieniu woli Bożej. Ale pamiętajmy o naszym kresie, o tym, że nasz czas nieuchronnie się kończy. Ale niestety musimy ze wstydem przyznać, iż mimo że co niedzielę lub nawet częściej jesteśmy w Kościele, mimo że modlimy się może i spowiadamy dość regularnie, to jednak zbyt często brakuje nam tej głębokiej świadomości, że nasz kres może nastąpić już niebawem. Gdzieś w podświadomości zadomawia się ta podstępna myśl: jeszcze masz czas. Dlatego walczmy z tą myślą, która w konsekwencji prowadzi nas do zbytniego skupiania się na doczesności. Rozważajmy często sprawy ostateczne: śmierć, sąd, niebo albo piekło. W perspektywie wieczności podejmujmy małe i większe decyzje. Planujmy nasze sprawy tak, abyśmy tego nie żałowali, gdyby śmierć nas zaskoczyła i musielibyśmy stanąć przed sądem Bożym. Kościół w swojej mądrości zachęca nas do rozważania spraw ostatecznych. Korzystajmy z tej mądrości, a nie dajmy się zwieść współczesnym, fałszywym prorokom, którzy by chcieli nas skłonić do bezmyślnego korzystania z uciech tego życia, bez zastanawiania się nad wiecznymi konsekwencjami naszych czynów.
Uczmy tej mądrości dzieci nam powierzone. Troszczmy się, aby i one już od najmłodszych lat wzrastały w świadomości, że ich czyny mają wieczne konsekwencje. Nie ulegajmy fałszywej i szkodliwej, głupiej wręcz trosce, która by nas chciała przekonać, że dzieci nie należy straszyć śmiercią czy piekłem. Przecież Kościół, jako nasza kochająca matka, ostrzega po prostu przed złem, póki jeszcze jest czas. Tak samo i my. Skoro zależy nam na dobru doczesnym dzieci i w ogóle wszystkich bliźnich, to tym bardziej powinno nam zależeć na ich dobru wiecznym, na tym, aby po śmierci zasłużyli na wieczną chwałę nieba. Co zatem powinniśmy sobie głównie przypominać o sprawach ostatecznych? Winniśmy pamiętać, że śmierć jako taka jest karą za grzechy i że jest tą kluczową chwilą, od której zależy nasza wieczność. Po śmierci bowiem nie ma już czasu na pokutę, nie ma już czasu na zdobywanie zasług. Nie wiemy, kiedy i jak umrzemy, więc zawsze powinniśmy być przygotowani, bo zaraz po śmierci staniemy przed Trybunałem Chrystusa i odbędzie się sąd szczegółowy nad naszą duszą. Jeżeli, nie daj Boże, nasza dusza byłaby wtedy pozbawiona łaski uświęcającej z powodu nieodpuszczonego grzechu śmiertelnego, to zostanie ona zaraz strącona do piekła. Największą karą dla potępionych jest niemożność oglądania Boga na wieki. A oprócz tej strasznej kary potępieni cierpią męki ognia piekielnego, który pali, a nie niszczy. Cierpią także z powodu ciemności, wyrzutów sumienia i niewymownego smutku i rozpaczy oraz z powodu towarzystwa szatanów i innych potępionych. Drodzy wierni, wszystko warto na tym świecie poświęcić, wszystkiego się wyrzec, aby takiego losu uniknąć. Oby nas raczej śmierć zastała w stanie łaski, abyśmy mogli cieszyć się radościami nieba. Jeśli nasza dusza będzie wolna od wszystkich grzechów powszednich i od wszystkich kar doczesnych, to trafi do nieba od razu. Tam będzie się cieszyć uszczęśliwiającą wizją Boga samego, oglądaniem Trójcy Przenajświętszej taką, jaką jest, twarzą w twarz. W tym stanie największego i niewyobrażalnego szczęścia nie będzie żadnej domieszki jakiegokolwiek zła, czy nawet bojaźni przed Nim. Będą zaś dodatkowe jeszcze radości, jak towarzystwo Najświętszej Maryi Panny, świętego Józefa, wszystkich chórów anielskich i wszystkich świętych.
Gdy zaś nasza dusza w momencie śmierci będzie w stanie łaski, ale splamiona jakimś grzechem powszednim lub obciążona jakąś nieodpokutowaną karą, wówczas będzie musiała cierpieć kary doczesne w czyśćcu. Pewna jednak, że po zadośćuczynieniu Bożej sprawiedliwości będzie się nim cieszyć w niebie. Drodzy wierni, na końcu czasów Pan nasz Jezus Chrystus przybędzie w chwale i odbędzie sąd ostateczny, a nasze zmartwychwstałe ciało połączy się albo z duszą zażywającą radości niebieskich i te radości staną się wtedy jeszcze większe. Albo, co nie daj Boże, z duszą cierpiącą męki piekielne, a wtedy te męki staną się jeszcze dotkliwsze. Jak wielka to łaska, że dobry Bóg dał nam światło wiary na te wszystkie sprawy. Jak wielu ludzi nam współczesnych jest pogrążonych w ciemnościach. Niektórzy z własnej winy, a inni bez niej błąkają się po omacku, nie mając światła. Święty Paweł Apostoł pomaga nam przez słowa dzisiejszej epistoły wznieść się od doczesności do wieczności, do rozważania o tych największych darach, za które winniśmy Bogu nieustannie dziękować. Przypomina nam, że Bóg Ojciec uczynił nas godnymi cząstki dziedzictwa świętych w światłości, a wyrwał nas z mocy ciemności. Nie uczynił tego dlatego, że byliśmy od kogokolwiek lepsi, ale uczynił to z miłości. Nigdy o tym nie zapominajmy. Nie wywyższajmy się nad innych, skoro bez naszej zasługi otrzymaliśmy tak wielkie dary. Niech ta ostatnia już niedziela roku kościelnego skłoni nas do wielkiej wdzięczności Panu Bogu, właśnie za łaskę wiary, za światło na życie, a także za wszystkie inne łaski, którymi nas przez ten ostatni rok raczył obdarzyć. Uczyńmy także rachunek sumienia z tego, jak te wszystkie dary Boże wykorzystaliśmy, czy ich nie zmarnowaliśmy. I nie chodzi tu o jakieś światowe podsumowania, jakie może wielu będzie czynić na koniec roku kalendarzowego. Czy coś mi się udało, czy mi się nie udało, czy odniosłem jakiś sukces. Za dużo byłoby w tym naszego ja. Odnośmy raczej wszystko do Chrystusa Pana. Pozwólmy Mu, aby wzniósł nasze myśli i pragnienia ku niebu, gdzie On, Król Królów i Pan Panów, zasiada po prawicy Ojca. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.